Dzisiaj przygotujemy bułeczki Bao, czyli takie pampuchy z pysznym nadzieniem. I oczywiście zrobimy je na zakwasie. Do naczynia wsypujemy pszenną mąkę. Dodajemy cukier, sól, pszenny zakwas, dolewamy wodę i dodajemy pastę Thanzong. Żeby przygotować taką pastę, należy połączyć mąkę i mleko w proporcjach 1 do 5. Podgrzewamy i mieszamy. Kiedy masa zgęstnieje, należy ją wystudzić i mamy miksturę gotową do użycia. Na początku wyrabiania musimy uzbroić się w cierpliwość, bo ciasto klei się jak... sami wiecie co. Ale baosy warte są każdych poświęceń. Po wyrobieniu odkładamy ciasto do wyrośnięcia na około 6 godzin. W tym czasie przygotowujemy farsz. Za bazę posłużą nam krewetki i mielona łopatka. Dodajemy czosnek, imbir i cebulę dymkę. Całość doprawiamy sosem ostrygowym, pastą chili, sosem hoisin i olejem sezamowym. Wyrośnięte ciasto dzielimy na równe porcje i zaokrąglamy. Kuleczki rozwałkowujemy. Staramy się to zrobić w taki sposób, by krawędzie ciasta były cieńsze niż jego środek. Faszerujemy. Robimy to tak, jak umiemy. Uformowane bułeczki odkładamy na godzinę do wyrośnięcia. W tym czasie z pergaminu wycinamy małe kwadraciki. Baosy gotujemy przez 10 minut. Po tym czasie wyłączamy gaz i zostawiamy je w zamkniętym koszyku na 4 minuty. To wszystko. Także próbujcie, gotujcie, dajcie znać, jak wyszło. Smacznego. Cześć.